Był sobie raz szewczyk Dratewka. Biedak był z niego. Od wsi do wsi wędrował i stare obuwie łatał. Szedł raz Dratewka wielkim lasem. Zobaczył pod sosną rozrzucone mrowisko. Co tu się stało, biedne mróweczki? To pewnie niedźwiedź, który na wiosnę rad mrówcze jaja wyjadać, zniszczył wasze mrowisko. Biedne mróweczki, tak biegacie na wszystkie strony, znosicie po ziarenku piasku, po igiełce sosnowej i mrowisko naprawiacie. Nie martwcie się, pomogę wam. Uniżył się nad nimi Dratewka, zdjął z głowy czapkę i jak mógł, to rozrzucone mrowisko na jedną kupkę zagarniał. Wtedy na wierzchołek mrowiska wyszła mrówka generał i powiedziała:
Dziękuję ci, dobry człowieku. Jak będziesz w potrzebie, to przyjdziemy ci z pomocą.
Uśmiechnął się Dratewka, bo jakąż pomoc mogłyby mu dać małe mrówki. Szedł znów Dratewka puszczą zieloną i zobaczył wielką krzywdę. W dziupli starego drzewa była barć i ktoś tę barć zniszczył. A tu co? Kto wam, pszczółki, barć zniszczył? Plastry wosku leżą na ziemi, miód ścieka po drzewie. Musiał i tutaj niedźwiedź gospodarować. Biedne pszczółki, pomogę wam barć odbudować.
Bzz, dziękujemy ci, dobry człowieku, że nam plastry do dziupli pownosiłeś. Jak będziesz kiedy w potrzebie, to przyjdziemy ci z pomocą.
Znów się Dratewka uśmiechnął, pokłonił się pszczołom i poszedł dalej. Po stawach pływały dzikie kaczki i jak Dratewkę zobaczyły, wielkim głosem zakwakały i po trzcinach się pochowały. Nie bójcie się, cyraneczki, nie chcę do was strzelać, a chcę się waszą urodą nacieszyć. Nie chcę was zabijać, a chcę was ziarnem uczęstować.
Kwa, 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 kwa. Dziękujemy ci, dobry człowieku, żeś nie przyszedł nas mordować, aleś przyszedł nas uczęstować. Kwa, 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 kwa. Jak będziesz kiedyś w potrzebie, to przybędziemy ci z pomocą. Kwa, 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 kwa.
Jakąż ja mogę mieć od was pomoc? Przyszwy nie przyszyjecie, a obcasa za mnie nie przybijecie. Idzie, idzie, aż zaszedł do takiej krainy, gdzie był zamek. W wieży zamknięta była panna, a tej panny pilnowała czarownica. Koło zamku ludzie stoją i tak sobie rozmawiają.
Kto by się z tą panną ożenił, to by ją z niewoli czarownicy wybawił.
Ale tylko ten się z nią może ożenić, kto dwie roboty zrobi i zagadkę odgadnie.
To może ja?
Nie wyrywaj się, głupi, życie ci niemiłe czy co? Kto pójdzie na ochotnika, a nie zrobi to, czego czarownica żąda, to w ropuchę zamienia.
Ale może ja mógłbym jednak spróbować?
O, nie tacy jak ty próbowali. Rycerze przyjeżdżali i królewicze, i książęta. Nikt nie potrafił tych robót zrobić i tej zagadki odgadnąć. Nikomu czarownica nie darowała. Wszystkich w ropuchy pozamieniała.
A ja pójdę i spróbuję. I szewczyk zapukał do bramy zamku.
A, czemu pukasz? I czego tu szukasz? Czy ty człowiek, czy ty zwierz? Czemu pukasz? O, czego chcesz?
Chciałbym uratować pannę. Chcę się z tą panną, co siedzi w wieży, ożenić.
Jak zrobisz niedługo robotę pierwszą i drugą, a potem składnie zagadkę odgadniesz, o, to wtedy się ożenisz.
Ano, spróbuję.
Spójrz, to mak z piaskiem. Masz tu piasku z makiem korzec. Przebierz, zanim błysną zorze. Jak nie zrobisz do poranku, to cię panku w żabę zamienię i gotowe. Ha, ha, ha.
Siedzi Dratewka, w głowę się drapie i myśli. Tylachny wór przebrać, piasek osobno, mak osobno, toż to roboty jest na rok, od wiosny do wiosny, a ona mi każe do świtu to zrobić. Oj, źle z tobą, Dratewka, źle. Wtem słyszy za oknem po ścianie coś szura i przez żelazną kratę zaczynają wbiegać mrówki. Jak się do roboty nie wzięły i jak zaczęły zwijać się, ziarenka nosić, mak na prawo, piasek na lewo, do północy wszystko przebrały. Dziękuję wam, kochane mróweczki, dziękuję.
Co ja widzę? Mak na jednej kupce, piasek na drugiej, a szewczyk przeciąga się, jakby doskonale się wyspał.
Udało mi się wykonać twoje zadanie, czarownico.
A to nie koniec. Dzisiaj to masz do roboty. Miała panna kluczyk złoty i jak poszła do kąpieli, upuściła go w topieli. Uwij mi się składnie i znajdź kluczyk na dnie. Jak nie znajdziesz do poranku, to cię panku zamienię w żabę i gotowe. He, he, he.
Poszedł Dratewka nad staw. O, staw duży, a woda głęboka, gdzie szukać złotego kluczyka? O, chyba nie wykonam tego zadania.
Kwa, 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 czego ci potrzeba, znajomku, nasz dobry człowieku?
Trzeba mi znaleźć kluczyk złoty, co go panna w kąpieli zgubiła. Jak kluczyka do poranka nie znajdę, to mnie czarownica zamieni w żabę.
Kwa, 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 nie frasuj się, dobry człowieku. Wszystkie syreneczki będą nurkowały, wszystkie rybki będą szukały. Kwa, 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 kluczyk ci przyniesiemy.
Zanurkowały kaczki pod wodę, odnalazły kluczyk i dały go szewczykowi.
Kwa, kwa, już się nie frasuj, dobry człowieku, już żeśmy złoty kluczyk znaleźli.
Dziękuję wam, cyraneczki. Uradowany szewczyk wrócił do zamku. Wręczył złoty kluczyk czarownicy.
A, złoty kluczyk, złote drzwi. Czy ja zginę, czy też ty? A, drugie zadanie wykonałeś, ale została ci jeszcze zagadka. Za chwilę ujrzysz dziewięć panien, ale tylko jedna z nich jest prawdziwa. Musisz zgadnąć jak należy, która z nich jest panną zwierzy. Jak nie zgadniesz do poranku, to cię panku zamienię w żabę i gotowe. He, he, he. Patrz, oto pierwsza panna. O, może druga jest panną zwierzy. Spójrz na trzecią. Uważnie przyglądnij się czwartej. Panna piąta, he, czy szósta to panna zwierzy? A może siódma jest twoją wybranką? Poznaj ósmą pannę i ostatnia, ha, dziewiąta panna. Ha, ha, ha.
Jak rozwiązać tę zagadkę? Wszystkie panny wyglądają jednakowo. Która jest prawdziwa? Jak tu poznać? Jak tu zgadnąć? O, teraz to już przyjdzie mi zginąć. Wtem przez otwarte okno wleciały złote pszczoły. Okrążyły ostatnią pannę.
Bzz, ta ci jest właściwa.
To jest zaczarowana panna! Czarownico, odgadłem twoją zagadkę! Jak to czarownica zobaczyła, raz, dwa, trzy, przemieniła się w ptaszysko i poleciała.
Mój kochany chłopcze, z niewoli mnie wybawiłeś. Zostańmy razem na zawsze i zamieszkajmy w zamku czarownicy.
Dratewka z panną zwierzy zaraz huczne wesele wyprawili. Żyli długo i szczęśliwie w zamku czarownicy.
Dalej w tany, dalej w tany, wszyscy wraz, bo na pląsy, bo na pary przyszedł czas. Mój dratewko, zatańcz ze mną w ten szczęśliwy dzień. W prawo, w lewo, w prawo, w lewo, tańczmy cały dzień.